No i siema, witamy was w kolejnym odcinku. Powiedz siema.
Siema.
O, jest dzisiaj pomocnik ze mną, po żłobku jeszcze się wkręcił na drugą zmianę do koszenia. No i kosimy dzisiaj, słuchajcie, dalej z Ignasiem. Dzisiaj trochę się podbudowałem, znaczy na początku z rana to wjechaliśmy na inną działkę i szczerze mówiąc trochę mi morale opadły. Natomiast po przejeździe już tutaj, no tak zwane górki chomentowskie, jak to nazywam, no trochę mi dodało wiatru w skrzydła, bo powiem wam, naprawdę bardzo ładna masa się tutaj uchowała. Właśnie akurat ta działka, ten obręb tutaj, może nie obręb, bo tam dalej to już jest troszkę licho, ale na tej działce naprawdę wygląda to bardzo sensownie, aż się chce kosić.
Tutaj.
Bardzo dużo kończyny,
Tamto.
więc tutaj naprawdę nadrobimy, jeżeli chodzi o wydajność balotów.
Tamto.
Już Łukaszowi powiem szczerze, współczuję <laughs> presować te szerokie wałki. No, trochę źle wjechaliśmy. No ale dobra, naprostujemy się.
Bim bam.
Także tak to wygląda tutaj, jak widać, trochę już jest przeschniętej, wykłoszonej trawy, ale pod spodem naprawdę dość sporo kończyny, więc to na spokoju się fajnie wyrówna. Także szczerze mówiąc, pod wieczór jeszcze się podbudowałem.
Panie Janie, Panie Rano wstań, rano wstań.
No i bez mała od niedzieli, żeby nie skłamać, styknęło już 99,7 hektara, także jeszcze 30 arów i będziemy mieli stówkę. Poniedziałek, dzisiaj jest wtorek, dobrze mówię?
Bom, bim, bam, bom.
Wtorek dzisiaj?
Panie Janie, Panie Janie, rano wstań, rano
Tak, wtorek i niedziela, 3 dni, 100 hektarów praktycznie skoszone, zgrabione i zbalotowane, więc powiem wam szczerze, no jakiś taki mały swój wewnętrzny wynik pobiliśmy,
biją, wszyscy biją, bim,
bo już jesteśmy za połową, jeżeli chodzi o siano kiszonkę. Zobaczymy, ile będzie jeszcze braków z sianem, to co mówiłem w ostatnim odcinku. No ale tutaj z tym sianem to już sobie uporamy. Upały się jakieś zbliżają, więc myślę, że jak jednego dnia skoszę około 50 hektarów, 2-3 dni to sobie w takim słońcu przeleży i będziemy mogli na luzie zbierać, bo już żadnych opadów rzekomo nie zapowiadają. No dzisiejsza noc ma być jakaś niby burzowa u nas, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Trochę się obawiam tej burzy, bo naprawdę dzisiaj ta temperatura skacze jak nienormalna. No i te alerty jeszcze poprzychodziły, więc mam nadzieję, że jakoś nas tam burzowo ominie z gradem, ale różnie może być.
No i fakt jest też taki, że wczoraj mówiłem na koniec odcinka, że nie kosimy więcej, bo deszcz nas złapie. No i rzeczywiście ostatnie trzy wałki Łukasz już nie podołał. Przyszedł deszcz, zaczęło padać, więc musiał zrezygnować z dalszego balotowania. No i dzisiaj zaczęliśmy od nowych działek. Także też w sumie nie jest zły chyba dzisiaj wynik, bo tak przeliczam to na te hektary. No to dzisiaj 32,6 hektara, myślę, że do 40 dzisiaj dobijemy, więc no też nie jest zły wynik. Jak po 8 byliśmy na polu, w sumie pół do dziewiątej, no to nie jest źle. No i tak ogólnie ta działka to tu trochę pokręcona, sporo nieużytków po środku, zadrzewienia, takie wycinki, zygzaki. No i do tego strefa wyłączeń praktycznie po środku dwóch działek, więc no to w miarę nie miałem problemu z tym wyłączeniem, bo na mapie było to bardzo fajnie widać, więc tylko dojeżdżałem do kresek i tak naprawdę odcinaliśmy. No ale fakt jest taki, że też mniej więcej trzeba było w głowie mieć, jak to wyłączenie wygląda, bo no GPS GPS-em, ale zawsze gdzieś jakieś różne przesunięcia mogą się trafić, mimo że w sumie no chyba ten sygnał już tu ma do 2,5 cm, to raczej wielkiego błędu nie będzie. Starałem się, mówię, w tym roku na tyle powyliczać, żeby tutaj właściciele nie mieli problemu. Więc mam nadzieję, że mój sposób się sprawdzi. No i nie trzeba będzie po prostu latać po tych polach z tymi tyczkami, odmierzać. Więc no to tak w sumie dla spokoju można byłoby pomierzyć, czy odpowiednia powierzchnia została wyłączona. No o to, że zostawiłem mniej, to się jakoś nie przejmuję. Zawsze zostawiałem jakiś tam zapas, wiecie, w razie czego można jeszcze dokosić. Gorzej już jest w drugą stronę, no chyba że faktycznie będziemy mieli przekropne miesiące i ta trawa sobie odbije, chociaż z natury wiadomo, że to widać już potem na fotomapach. Chociaż te satelity niby te odświeżanie mają teraz dość szybsze, no nie wiem, nie chcę wnikać, nie chcę nikogo pobudzać do kontroli, <laughs> no to różnie może być. Nie, Igoś? Jeździsz z tatą dzisiaj? Co? A ten to się wstydzi. Wstydzi, ale potem tata, włącz mi film, jak byłem z tobą w traktorze. No już w sumie ze mną siedzi trzecią godzinę. Także dajemy radę, nie usnął i widać nie ma tendencji do zasypiania. I w sumie mnie to też trochę motywuje, bo mnie to zaraz się oczy zachcą zamykać. Cała pusta reklamówka wspomagaczy.
No i w sumie to tak wychodzi, że tych vlogów też się już wieczorami nie chce montować, bo człowiek przychodzi o tej 21 i powiem wam szczerze, jest wywalony jak dętka. Jeszcze jak kiedyś było się młodszym, to tej werwy zaangażowania było chyba więcej we krwi, a teraz jakoś tak trudno się przyzwyczaić. Nie wiem, czy to starość już mi tu puka? 30 na karku? Może. <laughs> No ale dobra, spróbujemy to jakoś montować jeszcze, więc dlatego te filmy z jakimś tam opóźnieniem się pojawiają. No i jak widzicie, no dość mocne zachmurzenie się już pojawiło. Przez cały dzień taka dzisiaj dziwna aura nam tutaj towarzyszy. Jakby miało za chwilę coś popadać, duszno. Więc szczerze mówiąc obawiam się trochę tej nocy. Ale mam nadzieję, że to tylko obawy i jak to mówią, strzeżonego Pan Bóg strzeże. Lepiej kukać na zimne. No i chwila przerwy, aby rozprostować kości, obejrzeć maszynę. Zaraz wymienimy Łukaszowi jeszcze folię, nie Ignac? No i generalnie dojechałem tu do końca tego kawałka. A Łukaszowi to jeszcze trochę zostało na co najmniej godzinę. Znowu straszą tą burzą, więc nie wiem, czy mu kosić jeszcze, żeby się wyrobił. No tej trawy już szkoda, żeby ją zmarnować. No i dalej będziemy się przemieszczać już tutaj w dół, tak jak Tomek stoi ze zgrabiarką. Ale myślę dzisiaj chociaż poprzeczniaki sobie zrobić, żeby jutro już wjechać tylko na czysto i się nie męczyć. A tu wam pokażę, co mnie w Samaszu drażni chyba najbardziej. Nie wiem, czy to już jest kwestia skrobaków do wymiany. Myślę, że tak. Ale całe listwy mam już zawalone. O, trochę ze słońcem, może z tyłu podejdę. Całe listwy zawalone. I tak wam powiem, średnio 20-30 hektarów przy takich gruntach, jak są tutaj piaskowych. No niestety, ale trzeba te listwy myć. Wczoraj myłem dwa razy, rano i potem po powrocie. No i myślę, że chyba dzisiaj jak zjadę jeszcze poprzeczniaki, to też je umyję. No i standardowo bateria mi padła, właśnie taka bolączka w tych listwach jest tutaj niestety. No nie jestem zwolennikiem, żeby na tym kosić, bo powiem wam szczerze, że jak to przyschnie, no zaraz pójdziemy, to ciężko mi w ogóle wałek włączyć w traktorze, bo aż traktor przygasa, więc brakuje tutaj trochę.
Idziemy do wujka.
Więc to tak to wygląda. Chodź zobaczymy tu kukurydzę. Chodź kukurydzę zobaczymy. A tutaj słuchajcie, kukurydza polsko-duńska.
Tak to wygląda. Szczerze wam powiem, że szału w obsadzie tutaj nie ma, mimo że siane wadersztatem. Przy bardzo ekstensywnym nawożeniu, bo tutaj robili co mogli, wylewali praktycznie cały osad, który mieli w lagunie. No i tak jednak widać, że gdzieś nie gdzieś te ziarna albo wydziobało ptaszysko, albo no dzika nie, bo dzik jakby szedł, to by tutaj, słuchajcie, rył. No to wydaje mi się, że problem z wysiewem musiał tutaj nastąpić. Chociaż moglibyśmy pogrzebać, czy tam na nasiona jeszcze są. No ale Ignasia praktycznie nie widać. W miarę wysoka, nie powiem. Kuku, zielona. Widać, że jej tu nic nie brakuje. No zostawiona na pewno na ziarno, bo tutaj kiszonki raczej robić nie będą na naszym terenie. Biało się zrobiło, aż po horyzont. Także dość fajnie to wszystko tutaj wygląda. No i teraz pytanie, kto to wszystko pozbiera. Ale szczerze wam powiem, nie mamy z tym problemu. Jak działamy we czwórkę, to kwestia tygodnia czasu. Stogi robimy w polu. Dziennie jesteśmy w stanie zwieźć od 200 do 300 balotów.
Nie idzie zobaczyć kukurydzy.
Idę, synek, także nie będzie żadnego problemu, żeby to, słuchajcie, wszystko pozwozić i w miarę nam to sprawnie pójdzie. Ten cały obręb stąd będziemy właśnie wozić tutaj w jeden stóg.
Bo ja już idę od ciebie, bo ty nie idziesz na kukurydzę.
Także w miarę to pójdzie. Co?
Ty idziesz na kukurydzę.
Ja idę na kukurydzę?
No,
Nie, no wracamy już.
ale mnie mówi.
Ale takie się fajniejsze powietrze zrobiło właśnie. Tak niby tą burzą straszą, ale się rzeźko zrobiło. Chyba 21 stopni jest, więc można teraz pochodzić, bo jeszcze 2 godziny temu to była parówa. Na balotach chcesz iść? No to chodź, podejdziemy. Powiem wam, że dostać tym ramieniem to normalnie chyba trup na miejscu, jakby tak ktoś podszedł za blisko.
Tam.
Dobra, synek, lecimy do domu. Tata jeszcze umyje listwy na jutro, żeby mieć sprawną maszynę.
Ale szumy jest.
Muszę kosiarki umyć dzisiaj.
Ale gdzie?
W domku, na gospodarstwie. A my lecimy. Jedziesz tatą, czy zostajesz na polu?
No jedzie.
Nie boisz się stać na balocie? <laughs> Jedziemy, słuchajcie. 40 hektarów nie zrobiliśmy.
Widok. <laughs> Ale widok nie, tata.
37, 3 zabrakło. Ty widok.
Widok jest.
Ale spoko, nie jest źle. Nie jest źle, więcej niż wczoraj, bo wczoraj było niecałe 20.
Ale widok.
Chodź, tata cię zaniesie. Lecimy. Przygotujemy się na jutro, żeby też rano wystartować. Bo to potem najlepiej jest tak, że my trochę nakosimy Łukaszowi, spadamy do obory, on sobie swobodnie balotuje i to najszybciej idzie, bo tak jak go teraz bym tu zostawił z materiałem, przyjdzie w nocy deszcz, szlak go trafi, to też bez sensu.
Takich praktyk raczej nie lubimy praktykować. Dobra, tak to wygląda jeszcze na koniec.
A tata pójdziemy. A tata
Ogólnie tak to wygląda ta dzisiejsza działeczka. Nawet fajnie się udało, widzicie, powycinać wszystko z wyłączeniami. Także jakby to jeszcze było kompatybilne z wnioskiem o dopłaty i bym mógł tamten wniosek i tamtą mapę nałożyć tutaj, to byłoby naprawdę wszystko idealnie. No ale nie jest źle. A tak wam jeszcze na szybko pokażę. Na jutro mam chyba najbardziej pokiczkaną granicę z wyłączeniami, bo jeszcze tu jako tako się odnajdziemy. Natomiast tutaj wszędzie gdzieś jest ta granica w środku, tu jest taki cypelek jeszcze na dwa przejazdy. Co się dzieje? Więc też jest tak trochę licho, ale myślę, że nie będzie źle. I to będzie w sumie najgorsza z granic. I na tej działce, jak to co roku bywa, jest taka wybieranina. Trochę na siano, trochę na kiszonkę, trzeba będzie wycinać. No bo tam jest naprawdę zróżnicowana gleba i ciężko się gdzieś tam wbić w jednym, czy tam jednakową masą. Więc to nam zostanie. No i tak jak mi tutaj wskazuje licznik, 150 hektarów na tą chwilę jest zrobione. 100, tak jak wspomniałem, ponad 100 od niedzieli. Więc tak między Bogiem a prawdą zostało nam tutaj około 90. Ale ja bym też tego nie chciał tak przeliczać na hektary, bo to nie chodzi o to, żeby się tutaj chwalić, że o hektar za hektarem ubywa. Tylko najważniejsze jest to, żeby z tych hektarów wycisnąć jak najwięcej. No ten rok taki traktuję jako chyba optymalny. I szczerze wam powiem, w tym roku idziemy z sianokiszonką też na maksa, ze względu na to, że nie wiadomo jaki będzie kolejny. A baloty mają to do siebie, że mogą sobie leżeć. Jak nie są dziurawe, nic się z nimi nie dzieje, to dotrzymają do kolejnego sezonu i ewentualnie kolejny sezon będzie taki do dupy, bo to różnie bywa. Będzie jakiś zapas paszy, więc na pewno się to spożytkuje, na marne to nie pójdzie. No i w razie czego będziemy mieli jakiś tam wachlarz możliwości. Może z jakichś działek się zrezygnuje, ale chyba raczej bym był daleko od takiej tezy, bo to różnie bywa, lepiej sobie to dokosić i mieć w zanadrzu. Tak to wygląda. Uciekamy do domu, myjemy listwy, szykujemy się na kolejny dzień pracy i działamy. No i jeszcze ładowarka po drodze jest do odbioru ze Stargardu. Ale w sumie nie pali się z nią aż tak mocno, bo na razie póki co kosimy, nie zbieramy, więc nie ma presji czasowej.